Szanowni Państwo, jesteśmy niedaleko góry śmierci K dwa. My tu odkryliśmy kolejny dowód na to, że woda zawiera bardzo, bardzo niebezpieczne substancje, które kontrolują umysł, kontrolują ciało, kontrolują duszę i jest to dowód namacalny, który teraz będzie Państwu przedstawiony.
Szanowni Państwo, pamiętacie Państwo, co ostatnio mówiliśmy o myciu się i o korzystaniu z wody na naszym nagraniu, będącym również apelem do serc wszystkich Polaków. Proszę spojrzeć tutaj i tutaj też, i tutaj.
Czy widzicie Państwo taki niuans kolorystyczny?
Te, te żółte plamy biorą się z tego, proszę Państwa, że substancje, jakie są obecne w wodzie, parują razem z tą wodą i potem spadają deszczem. A jak deszcz jest, to nie widać, ale jak ze śniegiem spadają, to zostawiają takie pasy. I proszę się do tego nie zbliżać. My tutaj mamy odzież ochronną, a poza tym yy, zastosowaliśmy się do własnych słów i, i, i się nie myjemy.
Mamy już naturalną warstwę ochronną dzięki niemyciu się. Natomiast proszę, niech panowie, Państwo spojrzą, co doktor ma na ręce. Ma rękawiczkę. Ja rękawiczki nie posiadam. Gdybym ja tego dotknął, ja już bym nie był wolnym Słowianinem. Dziękuję za uwagę Państwu i
Schodźmy z, z góry,
ostrożnie i nie dotykajcie tego gołą skórą.
ale powoli.
Jak już musicie, to przez coś.